Rozluźnianie mięśni w obrębie piszczela i w obrębie łydki. Jeżeli mamy do czynienia z dolegliwościami po przyśrodkowej stronie e, piszczeli, kostki, bardzo często odpowiedzialne są za to mięśnie znajdujące się nieco powyżej tego rejonu. Przede wszystkim mięsień piszczelowy tylny, do którego możecie dostać się w tym rejonie. Najważniejsze zlokalizować przyśrodkową krawędź piszczeli i zaraz za, niej, za nią szukamy sobie miejsca o zwiększonej wrażliwości. Jeżeli taka wrażliwość występuje, można docisnąć piłeczką i powykonywać sobie ruchy rozcierania w taki sposób, aby te tkanki uelastycznić. Spróbujcie zrobić to do momentu, w którym dolegliwości całkowicie ustąpią. Może to potrwać dwie minuty, może potrwać dziesięć, tak? Ale bardzo często e, po takim ćwiczeniu poczujecie wyraźną, wyraźną ulgę. Dolegliwości w obrębie e, łydki i piszczeli również występują na podłożu mięśnia brzuchatego, ewentualnie głębiej położonego płaszczkowatego. Bardzo często wykonujemy rolowanie tych mięśni, które natomiast nie przynosi zbytnich rezultatów, ponieważ napięte pasma e, są czasem położone o wiele głębiej i bardzo trudno się rozluźniają przy użyciu wałka. Wtedy możecie wykorzystać sobie piłeczkę. Piłeczkę układamy sobie pod łydką. Szukamy sobie pasm, które są bardziej napięte. Jeżeli takowe znajdziemy, zatrzymujemy się, wykonujemy sobie docisk, można pomóc sobie drugą nogą, docisnąć jeszcze bardziej, przytrzymać, oddychamy sobie głęboko i czekamy, aż dolegliwości się zmniejszą. To też może potrwać nieco dłużej niż trzy minuty, także staramy się wykonywać to dokładnie i powoli. Bierzcie się do roboty.